Koniaków, Laliki, Istebna czy choćby Jaworzynka. Te miejscowości kojarzy chyba każdy turysta. Pięknie położone tereny mają swój urok. W którą stronę by nie spojrzeć, widać góry. Tu jest pięknie bez względu na porę roku. Co weekend zjeżdżają tutaj tłumy turystów. Nie ma się czemu dziwić. Tereny te uchodzą także za jedne z najlepszych w tej części Polski, jeśli chodzi o gastronomię i aktywny wypoczynek. W te okolice można dojechać od strony Wisły, gdzie aktualnie trwa dość uciążliwy remont drogi wojewódzkiej dziewięćset czterdzieści jeden. Spora część turystów wybiera też drogę przez Żywiec, Węgierską Górkę, Milówkę i Laliki. Wszystko jest pięknie do jednego momentu. No właśnie, do zjazdu z drogi ekspresowej S jeden na drogę wojewódzką numer dziewięćset czterdzieści trzy. Jej stan woła o pomstę do nieba. Liczne dziury, zapadnięty lub zerwany asfalt czy garby, na których można uszkodzić miskę olejową, to tutaj chleb powszedni. Od dwudziestego dziewiątego lutego bieżącego roku na drodze wojewódzkiej numer dziewięćset czterdzieści trzy na odcinku od skrzyżowania z drogą wojewódzką numer dziewięćset czterdzieści jeden w Istebnej do skrzyżowania z lokalną drogą prowadzącą do Lalik wprowadzony został zakaz ruchu dla pojazdów o rzeczywistej masie całkowitej większej niż piętnaście ton. Jak informuje Zarząd Dróg Wojewódzkich w Katowicach, przyczyną jest zniszczenie korpusu drogi. W najbliższym czasie mieszkańców kilku górskich miejscowości i turystów czeka kolejny dość duży remont. To nie będzie kilkudniowe łatanie dziur. Nad tą drogą będzie trzeba się dłużej pochylić. Materiał przygotował portal Bielskie Drogi, a czytał dla Państwa Piotr Wypas-Wypychowski. Jeśli podoba Wam się taka forma wiadomości, zostawcie lajka, łapkę w górę, a może nawet zasubskrybujcie.